Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie zaprasza do codziennych ćwiczeń duchowych, aby doskonalić swoją duszę i rozwijać życie wewnętrzne. Kochana duszo, gdy już się skupiłaś, najpierw pomódlmy się serdecznie i gorąco. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, i spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź, światłości sumień. Matko dobrej rady, Maryjo, wspomagaj mnie swoją macierzyńską radą. Święty Józefie, mój święty Aniele stróżu, moi święci patronowie, pospieszcie mi z pomocą. Mów, Panie, sługa Twój słucha. Zabranie ciała Jezusa z krzyża i złożenie Go w grobie. Po tym wszystkim Józef z Arymatei, który był uczniem Jezusa, lecz ukrytym z obawy przed Żydami, poprosił Piłata, aby mógł zabrać ciało Jezusa. Odważnie udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. O Jezusa ukrzyżowanego tylko jeden prosi. A czy ja proszę o krzyż? Czy się przyznaję do Chrystusa na krzyżu? Przybył także Nikodem. On przyniósł około 100 funtów mirry zmieszanej z aloesem. Ze wszystkich uczniów dwóch tylko służy Jezusowi. I mnie racz przyjąć, o Panie, na swoją służbę. Zabrali oni ciało Jezusa i zgodnie z żydowskim zwyczajem grzebania owinęli je w płótna wraz z wonnościami. Oddawaj podobneż usługi członkom Chrystusowym, to jest swoim bliźnim. Cierpiących i strapionych zdejmuj z krzyża, niosąc im ulgę i pociechę. Spotwarzonych okładaj wonnościami, to jest dobrą sławą. A ułomnych owiń w płótna, to jest osłoń ich wady milczeniem.
I złożył w swoim nowym grobowcu wykutym w skale. Zatoczył przed wejściem do grobowca wielki kamień i odszedł. Ilekroć przyjmujesz ciało Chrystusowe, tylekroć grzebiesz Chrystusa Pana w swoim sercu. Niechże ten twój grób będzie nowy, to jest wolny od złych uczuć. Niech będzie wykuty w niewzruszonej skale wierności i stałości. Zatocz go wielkim kamieniem mężnych, a skutecznych postanowień i otocz go strażą świętych myśli i obmyśl skuteczne środki. Boże w Trójcy Świętej jedyny, teraz znów przemówiłeś do mnie. Dzięki Ci składam za wszystkie dobre myśli i poruszenia. Jak dałeś mi pragnienie, tak daj też wykonanie. Dopomóż mi, bym stał się katolikiem z czynu. Wszystko dla Ciebie i zbawienia duszy mojej. Jezusie, Maryjo, Józefie Święty, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Wysłuchane treści pochodzą z dzieła Rok Chrystusowy. Rozmyślania na każdy dzień roku. Tom drugi. Od Popielca do Zielonych Świątek. Pełny audiobook oraz wersję książkową nabędziesz na stronie naJejgłowie.pl.